Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Wywiadówki. Dzisiaj mamy bardzo specjalnego gościa. Eee, zupełnie nie z rajdów, chociaż po części trochę osoba związana z rajdami. Eee, a moim gościem jest Karolina Riemen-Żerebecka, do niedawna czołowa światowa zawodniczka w takiej dyscyplinie jak ski cross. Eee, Osoba, która była członkiem kadry olimpijskiej, reprezentowała nasz kraj na wielu międzynarodowych imprezach, była w czołówce również Pucharu Świata. Cześć Karolina.
Cześć, witam.
Dobrze cię zapowiedziałem, bo wiesz, ja jeśli chodzi o ski cross, no nie jestem zbyt tutaj dobrze obeznany w tym temacie.
No powiem Ci, że bardzo jestem w szoku, bo bardzo sumiennie i bardzo tak się przygotowałeś. Widzę, że widzimy się jakby po raz pierwszy, więc bardzo mi jest miło, że, że masz taką wiedzę i super, bardzo mi jest miło ogólnie.
Czyli nie, nie ma, nie ma lipy.
Nie, nie, zupełnie nie.
No to dobrze, bo byłem zestresowany akurat tą zapowiedzią, ale fajnie, że to dobrze wyszło.
<laughs>
Spotykamy się z tobą, Karolina, dlatego, że jakiś tydzień temu, o ile dobrze mnie pamięć nie myli, miałaś okazję wziąć udział w treningu rajdowym i zasiadłaś na fotelu pilota jednego z czołowych zawodników rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, czyli Grześka Grzyba. No i chciałem się ciebie zapytać o twoje wrażenia. Czy ci się podobało, czy to był twój pierwszy raz i czy zachęcasz ludzi, którzy lubią mocne wrażenia, do tego typu przejażdżek?
To znaczy, to nie był mój pierwszy raz, bo nie wiem, czy wiecie, ale jestem żoną kierowcy rajdowego, który był wielokrotnym mistrzem Polski w rajdach górskich, wyścigach górskich i w ogóle w rajdowych mistrzostwach Polski tak samo startował, więc jakby to nie był mój pierwszy raz, jeżeli chodzi o rajdy na prawym fotelu, natomiast na pewno pierwszy raz w R pięć i na pewno pierwszy raz, chyba jeździłam jeszcze z kim innym, ale no, na siedzeniu w pilota raczej staram się nie siadać i staram się nie siadać, ponieważ raz, że mam, mój błędnik nie ogarnia tego wszystkiego. Natomiast po prostu wolę siedzieć na, za kierownicą i prowadzić sama, więc miałam taki nawet jeden sezon, gdzie startowałam w K T S-ach, wyścigach też górskich i w Ready Sprincie, więc jakby coś tam tych, tych rajdów jakby, że tak powiem, liznęłam. <laughs> I z jednej strony, i z drugiej strony, ale
Ale to Grzesiek nie chciał ci oddać kierownicy, czy co?
nie no, ja bym na, nawet tym autem nie ruszyła, przecież to, to jest w ogóle... A i pierwszy raz w ogóle jechałam, jeżeli chodzi o y, procedurę startową, więc właściwie pewnie zobaczycie moją minę przy starcie, y, jest mocno tęga. Y, no, odpłynęłam po prostu, to procedura startowa i to przeciążenie mnie po prostu zabiło. Y, a Grzesiek, no, no, nie śmiałam nawet pytać y, o możliwość prowadzenia, bo to wiadomo, no, a piątka to, to jest w ogóle zupełnie inny samochód niż tym, którym ja gdzieś tam coś sobie ciachałam. <laughs>
Słuchaj, jesteś osobą, która jest przyzwyczajona do sportów ekstremalnych, bo ski cross na pewno do takich sportów należy. I powiedz, jak z perspektywy osoby przyzwyczajonej właśnie do takich ekstremalnych doznań, jak wygląda taki przejazd? Czy robi to na tobie wrażenie i...
Nie no, zawsze robi wrażenie, to znaczy yy, właściwie w kontekście tego, że uprawiałam yy, ekstremalny sport i w sumie uprawiam dalej, yy, jakby ta adrenalina jest, jest mi potrzebna, natomiast już takiego strasznego wrażenia na mnie nie robią te y, odcinki testowe. Może na szutrze byłoby, jest bardziej efektywnie. Y, natomiast y, no jest, no przede wszystkim ja potrzebuję czasem, nieświadomie może tego, będąc nieświadoma tego, że potrzebuję po prostu czasem adrenaliny. I po takim przejeździe rzeczywiście jest, jest, jest fajnie na tym fotelu nawet pilota. Chociaż tak jak mówię, wolę na, za kierownicą. <laughs>
<laughs> Słuchaj, to musimy Grześka namówić, żeby następnym razem oddał ci miejsce za kierownicą. Ja myślę, że mm, to ty na to.
Myślę, że to mogło, <laughs> mogło być mocno niebezpieczne. <laughs>
<laughs>
Nie, nie chciałam ryzykować y, utraty y, panowania nad kierownicą i y, niestety zgruzowania fury, więc po prostu może lepiej y, tak, tak jak jest. Więc
Okej. <laughs> Karolina, powiedz mi, jak, bo ja nie znam się na skikrosie, ale oglądałem oczywiście różne filmy, oglądałem jakieś tam skróty różne z zawodów i no niewątpliwie jest to dyscyplina zaliczana do sportów ekstremalnych. Myślę, że z rajdami, tak jak ja sobie patrzę okiem laika, no też mamy prędkość, też mamy skoki, też mamy zakręty. Czy da się w ogóle w jakikolwiek sposób porównać ski cross z taką jazdą rajdowym samochodem, czy to jest zupełnie inny świat?
Ma dużo wspólnego przede wszystkim właśnie ta prędkość, adrenalina i to, że ty jesteś jakby odpowiedzialny za to, co robisz. Natomiast tutaj w skikrosie jadą cztery osoby ramię w ramię, a tu jesteśmy obudowani jako tako klatką. Oczywiście nie zawsze ta klatka nas chroni. Jak jest większy dzwon, to wiadomo, że, że, że jest ciężko. Natomiast tutaj jakby jest, jesteśmy całkowicie nastawieni na te wszystkie czynniki, które są spowodowane naszym błędem, błędem innych zawodników, albo no po prostu jest walka ramię w ramię. Tutaj można było bardziej rajdy samochodowe porównać rally sprint do, do tego skicrossu. Tylko oczywiście to jest, jest to bardziej takie, no jesteśmy obudowani, jesteśmy jakby w samochodzie bezpieczni bardziej, a tutaj jakby rzeczywiście jedno potknięcie to jest złamane kolano albo na przykład yy, kręgosłup złamany, więc, więc tu, tu trzeba bardzo, bardzo być skupionym, yy, czy oczywiście też w rajdach też skupionym trzeba być mega, tak samo, ale, ale po prostu myślę, że tu są, jest bardziej kontuzyjny nasz sport.
Czyli można powiedzieć, że w rajdówce czułaś się bezpieczniej.
Tak, muszę powiedzieć, że ja w ogóle, w, bo ja miałam taki dość duży wypadek i szczerze mówiąc po tym wypadku nie, nie, nie jeździłam jeszcze rajdówką i myślałam, że właśnie to przede wszystkim będzie na mnie robić wrażenie większe, natomiast nie wiem, co mi się zmieniło po tym wypadku, chyba jestem bardziej odważna czy coś, ale, ale no, było super, było fajnie, szybko, bo wiedziałam, że jest mega szybko, ale jakoś tak tak bardzo dużo przyjemność z tego czerpałam, jakby nie, nie skupiałam się na tym, że jest coś strasznego. Bo na przykład dużo ludzi po prostu się boi tej prędkości, a ja uważam, że to jest takie bardzo nakręcające mnie.
Okej.
<laughs>
Okej. Wspomniałaś o wypadkach i to jest właśnie taki element też, który łączy te nasze sporty, bo w rajdach, jak wiesz, też wypadki się zdarzają. Ja uważam, w ogóle polecam, jeżeli ktoś tego nie widział, jest bardzo fajny reportaż o tobie, który jest dostępny na, na YouTubie i został przygotowany chyba kiedyś przez T V P Sport jeszcze, o ile się nie mylę. Jest to, powiem szczerze, że oglądałem ten reportaż, sam jestem po dosyć ciężkim wypadku w rajdach, w związku z tym e, może nie aż tak ciężkim jak twój, ale, ale no, te emocje, które tam e, w tym reportażu są zawarte, to są mi znajome, jak to się mówi, e, brzmi to znajomo.
Mhm.
E, I powiem szczerze, że ta twoja historia jest bardzo inspirująca, bo każda historia, myślę, zawodnika, który przeżył jakiś wypadek i musiał walczyć o powrót do zdrowia, a nawet do uprawiania sportu, jest inspirująca. E, powiedz mi, nie wiem, czy chcesz na ten temat rozmawiać, ale myślę, że po takim czasie pewnie masz jakiś tam dystans do tego. Powiedz mi, jak to jest, jak sportowiec, który na tak wysokim poziomie uprawia sport jak ty, po takim ciężkim przeżyciu musi do tego sportu, znaczy musi, no chce do tego sportu wrócić.
Tak.
Jak, jaką drogę trzeba pokonać taką, wiesz, w sferze mentalnej głównie, bo myślę, że te ograniczenia fizyczne po prostu albo się da pokonać, albo nie i to jest jakieś tam obiektywne, ale jak ty to ogarnęłaś w sensie psychicznym? Jak, jak to by się udało właśnie wrócić i, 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 i po prostu móc później? Bo zdaje się, że po tym wypadku, po powrocie, ty chyba nawet wygrałaś jedną z imprez Pucharu Świata, prawda? Więc powiedz mi, jak to jest w ogóle możliwe?
To nie, ale, ale, ale zawody wygrałam, tak. Muszę ci powiedzieć, że to, co powiedziałeś, że sfera mentalna z fizyczną jest niepołączona, a to jest w ogóle totalnie błędne przekonanie. Bo właśnie ta, te dwie sfery się tak wzajemnie uzupełniają i mają taki na siebie wzajemny wpływ, że dopiero y, w sumie odkryłam jakby w, w trakcie dochodzenia do siebie, w trakcie y, powrotu i, i że to, co wymyślisz sobie w głowie, to myśl jest twórcza generalnie. Że głowa kieruje całym twoim ciałem i po prostu jakoś tak, no już nie chcę opowiadać moich spostrzeżeń, bo to bardzo długo by trwało, ale po prostu odkrywam moc, którą mamy w naszym umyśle i potrafiłam ją w jakimś stopniu przełożyć na to, co się dzieje z moim ciałem. No i oczywiście jakby skupiałam się na tym, żeby jakby wrócić do pierwsze do, do zwykłego życia, do normalnego życia, później osiągać lepsze rezultaty w, tych, w, w moim sporcie. Natomiast no, jakby psychicznie musisz, musiałam się po prostu przyzwyczaić do tego, że już nigdy nie będzie tak, jak było. I jakoś to mi się udało. Natomiast jakby czerpam bardzo dużo radość z tego i wdzięczność z tego, że, że mogę właśnie dążyć do tego, żeby wrócić po tak ciężkim wypadku, bo tak naprawdę mogłam być w ogóle przykuta do łóżka pod respiratorem i tak dalej. Więc jakby bardziej wdzięczność i, i życie chwilą i życie
Docenia się te takie codzienne momenty bardziej, prawda?
dokładnie. Nie powiem, że nie doceniałam wcześniej, ale jakby z... bardziej się na tym skupiłam, może tak.
E, powiedz mi, czy czujesz się mocniejsza po tych przeżyciach?
Tak, na pewno. Na pewno.
I to jest, i to jest właśnie chyba coś, co wiele osób, które takie przeżycia jakieś miały w życiu, to, to, to powtarza.
I
E, I niech to będzie być może puenta tego naszego programu, że e, padłeś, powstań i będziesz silniejszy.
tak jest.
Słuchaj, dziękuję ci bardzo, że znalazłaś dla nas czas. Dziękuję ci bardzo za to, że mogliśmy pogadać.
Życzę ci tego, czego sobie sama życzysz, bo wiesz, nie znamy się, więc <laughs> nie, nie chcę wymyślać czegoś na siłę, ale, ale tak jak mówię, no ta historia jest bardzo inspirująca i fajnie, że mogliśmy ze sobą pogadać.
Dziękuję bardzo również.
Dzięki.